Ze złym czarodziejem. Jezus Maria, się wystraszyłem! Ja pierniczę, ale... O, ale podskoczyłem tej. Hej, cześć, z tej strony Xen. Witam was w kolejnym odcinku z gry Everhood. No i ostatnio tutaj nas porwał jakiś profesorek z jego jakimś gremlinem, którego widzicie po prawej. No i musimy się pewnie stąd wydostać. No dobra, weźmy sobie najpierw tego naszego przyjaciela tutaj. A, co się stało? A, nieważne. Nie możesz i tak rozmawiać. Podnieś mnie i uciekajmy stąd. No dobra, uciekamy stąd. Także siema, Grundalu. Zjeżdżaj stąd, z drogi. <laughs> Odsuń się albo przygotuj się na kłopoty. Oj, wkurzył się. No i będzie walka. Ogólnie dajcie znać w komentarzach, czy taka jakość mikrofonu wam odpowiada, bo ostatnio zmieniłem, teraz właśnie <laughs> ustawiłem coś nowego. Jestem ciekaw, czy wam to odpowiada, czy wolicie poprzednie ustawienia. Ale stópką macha. Dobra, uważamy. Damy radę, damy radę. Fajna muzyka oczywiście, jak zwykle. <laughs> O kurde, co to było? Nie, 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 tak to ja się nie bawię. Ale nie no, muzyka. Mogę to powtarzać milion razy, ale to jest totalny koks. Bez już takich... Dobra, już zapomniałem, jak się skacze, musiałem sobie przypomnieć. O kurde! Ale kość! Co mu się dzieje? On ma jakieś... Iskry z mózgu mu wychodzą. Frankenstein, kurde, normalnie. Co jest? O Jezu. Ale to jest dobre. Nie jesteś dla mnie zagrożeniem. Dwa razy, tam trzy razy możesz mnie walnąć, ale... Tak, to nie masz szans. Zarobiste to jest. Oj. Ty, to trochę dużo bije. Teraz tak zauważyłem. Nie podoba mi się to. O, dobra. <laughs> No i się wywalił pajac. Grug. No i S. A, on nic nie powie. No dobra. Ale tu muzyka jest fajna, naprawdę taka tajemnicza. Co to jest? Dziwnie wyglądająca maszyna. Obudziłeś się idealnie w czasie. Moje dzieło zostanie właśnie zaraz wypuszczone. Skonstruowałem replikę jakiejś dziwnej kreatury, legendarnej kreatury. Ta surowa energia tworzy tą kreaturę naprawdę potężną, ale może ona może istnieć przez krótki czas.
Jest jedyna szansa, żeby cię rozwalić i ściągnąć z ciebie te kawałki, czy coś takiego. Przygotuj się, żeby zmierzyć się ze swoim strachem, czerwony magu. My <gasps> jesteśmy czerwonym magiem! Czerwonym magiem jesteśmy, okej. Kto to będzie? Jakiś króliczek? <laughs> O kurde! Dobra, to jednak jest jakiś potężny stwór. Kurde, od razu dwie walki. Ale światła walą. Damy radę, damy radę. Oj, boję się. Co będzie? <laughs> Aha. <laughs> To był ten... Nie, nie mów proszę, że to była ta twoja broń. Ja się przygotowałem na jakiegoś mocnego bossa. Co? Co? Jak ty mogłeś pokonać moje dzieło? Tak łatwo. Nie miało nawet najmniejszych szans. No, takie krótkie to wiesz. Jesteś nawet jeszcze bardziej potężny niż sobie wyobrażałem. Musi być jakaś inna droga. Spotkamy się ponownie, czerwony maruderze. <laughs> Okej. Okay. W ogóle mówiliście mi w komentarzach, że on trochę Papyrusa przypomina i w sumie teraz zgadzam się z tym stwierdzeniem, naprawdę. <laughs> Taki Papyrusik jest. Próbuje być zły, ale tak naprawdę mu nie wychodzi to. O! Oni są wszędzie. Czego oni chcą? Zostaw mnie. Nie chcę. Przestań, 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 przestań. Przestań, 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 przestań. Aha, dobra, i make it stop cały czas będzie. Kurde, co jest? Jakoś ci mogę pomóc, gościu? O, wyłączyłem. I teraz będzie? Jak długo muszę wytrzymać to? Jak długo już to trwa? Jak długo już to trwa? Aha. Kto to powiedział? Kto to jest? Przestań się śmiać ze mnie. To boli. Po prostu chcę, żeby to było... Po prostu chcę, żeby to przestało. Boli. Chcę wypocząć troszkę. Spać, odpocząć. Przestań. Po prostu przestań. Ale to boli. Przestań, przestań, przestań. No dobra, przestań, ale... Co ci się dzieje? Nigdy się nie kończy. Dlaczego to się nigdy nie skończy? Czy ja muszę cierpieć na zawsze już? Nigdy się nie skończy. No dalej. Ten cholerny mag. Dlaczego on mnie torturuje? Chcę odejść, ale nie wiem gdzie. Chodzi o nas, że go torturujemy tym gadaniem? Jestem bezużyteczny.
Oni są wszędzie od... A, dobra. Czyli się powtarza. No dobra, biedny. Nie wiem, o co chodzi z tym telewizorem. No nic, chyba nic więcej nie zrobimy tutaj. Chyba że tutaj jest jakieś ukryte przejście. Nie, nic nie ma. Dobra. Lecimy dalej na przygodę. Co tutaj będzie dalej? O! O kurde, co to jest? Jakieś czerwone oczy. O, znowu ten profesorek widzę. No. Wszystkie okoliczności są optymalne. Przeanalizowałem czynniki wywołujące to, co jest uważane za bitwę, używając teorii kwantowej, żeby stworzyć walkę, która nie jest uważana jako walka. Okej. Nie możesz uciekać się do swoich brudnych sztuczek, czerwony magu. To będzie twój koniec. Okej. Ty, to trochę to wygląda jak drzwi od bossa. Enter the Gungeon. A, dobra! O kurde! Ja tu mam walczyć. Ale muzyka. Dobra, dobra. Ja coś czuję, że mogę... O nie, dobra, już myślałem, że mogę stać w miejscu. Jezu! Ała! Damy radę, damy radę. To jest jakiś pajac tylko. No, dawaj. A to dlatego to nie jest uważane jako walka i muszę sobie łazić, a nie... Kurde, zarąbiście. Tak gra się bawi wszystkim, co ma tutaj. Jest przepiękne. O kurde, o kurde! Ja tu nie mogę nawet skakać, więc to jest... Ty, to w sumie jest takie małe odniesienie do Enter the Gungeon, nie? Drzwi wyglądają jak te drzwi od bossa. Muszę unikać pocisków. O kurde. No to teraz będzie troszkę ciężej. O Jezu. No tak, jeszcze się wracajcie. Gnoju jeden, ty. Dobra. Jest git, na razie jest git. O kurde. Jakieś tutaj wyłączanie światła cholerne.
Ale muszę slalomy robić, nie! O Jezu, udało się. Przeżyłem to. O, wywalił się tamten. Dobra, S. Niezwykłe. Na nic moje starania po raz kolejny. Czy nie ma nic, co cię może powstrzymać? Mam nadzieję, że znajdziesz w sobie, w sercu to coś, żeby mi wybaczyć za moje przewinienia. Po prostu chcę znaleźć rozwiązanie. Nie będzie ostatni raz, kiedy się widzimy, czerwony magu. <laughs> I znowu ucieka. No co za pajac. A, wchodzimy tutaj, okej. To znowu zaraz będziemy walczyć? I tam... <gasps> Jest, mamy drzwi, mamy drzwi. O to mi chodziło. To jest bardzo ważne. W końcu będziemy mogli przejść gdzieś. Dawaj te drzwi. Duży kawałek drzwi. Okej. O, wychodzimy chyba. Tak? Jest, wyszliśmy. O! Coś się dzieje? Co, spać poszliśmy? O nie. Świnia, złota świnia. To jest nasza wizja? O, to jest ten mag. Profesor Orange wysłał wiadomość. O, nie udało im się zniszczyć lalki. Grrr. Dobrze, że wróciliśmy do mojej kryjówki. Ta lalka nie może zdobyć swojego ramienia z powrotem. To jest mój rubin na koronie z całej mojej kolekcji, czyli to jest po prostu jedna z najważniejszych dla niego części w tej kolekcji. Pomarańczowy zaznaczył coś jeszcze. Lalka podniosła kawałek niebieskich drzwi w laboratorium, zanim odeszła. Co? I także lalka zdobyła jeden kawałek z przeklętego zamku. Huh? Ale nadal lalka nie zdobyła trzeciego kawałka. Czekaj. Czekaj, mój emeraldowy amulet mówi mi, że lalka może nas słyszeć. Używa jakiejś telepatycznej magii. Rrr. Jak długo ona słuchała?
Mogę zakłócić tą magię, jeśli chcesz, złota świnio. Bez żadnego już więcej słowa. Dobra. Sam to zrobię. A to dlatego stanęliśmy tak w miejscu, bo użyliśmy telepatii, żeby dowiedzieć się, co się dzieje. Zarąbiste to jest. Hej, czy wszystko w porządku? O nie, będziemy mówić coś? <laughs> Aha, dobra, czyli odleciałeś na jakiś czas. Czyli po prostu powiedzieliśmy i tyle. O, co to są za drzwi? Mam nadzieję, że znajdziesz coś ciekawego, coś dziwnego. <laughs> Grzybowe drzwi. Teraz możesz wrócić do swojego wymiaru. Aha, że znalazłem coś ciekawego, o to chodziło. Jezus Maria, te psychozy wszystkie. Dobra, byliśmy tu. O, siema gitarek. Bawisz się dobrze, prawda? To jest naprawdę dziwne słowo. Dziwny świat chyba. <laughs> Ten świat ma dziwny sposób wchodzenia od razu do interesujących rzeczy całej historii. To jest naturalne, że tak się dzieje, będąc nieśmiertelnym. Lubię, jak jest. Będę oczekiwał naprawdę wielu świetnych rzeczy od ciebie. Będzie coraz trudniej, nawet tak już trudno, że nie będziesz mógł sobie wyobrazić. Ale nie powinienem cię zamartwiać za bardzo. No okej. Myślałem, że będę z nim walczył czy coś. Dobra, zapiszmy sobie. Tak, zapiszmy sobie. Profesor Slaba. Powodzenia. Tutaj musimy jeszcze mieć... Raz, dwa, jeszcze trzy. Potrzebujemy jeszcze jedną. Byliśmy w tych drzwiach, ale chciałem zobaczyć jeszcze raz, co tutaj jest. Czy on cały czas tutaj jest, ten duszek? Ty, co jest? Ich więcej jest. Just want to be someone I wish I could. Chciałbym opuścić to miejsce. Chciałbym być kimś. Nie czułem się szczęśliwy przez naprawdę długi czas. Ty, to my zbieramy te duszki i oni tutaj wszyscy będą przychodzić, czy co? Dobra, tutaj klucza nie mam chyba, nie? Drzwi są zamknięte. W tych byliśmy, w tych byliśmy, tutaj też. A! Byliśmy, idziemy do tych. Damy tutaj fine piece of crap. Tak, byliśmy tutaj, ale ja chcę iść i dać ciasto temu strażnikowi czy coś. O, jest, siema. Witaj, mała figurko, jestem guardianem stone'owym. Lubi jeść, ale nie ruszam się. O, masz jedzenie. Czy mogę dostać to ciasto? Oczywiście. Jam, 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 jam. Jam, jam. Jam, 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 jam. <laughs> Jam.
To było złe ciasto, co? Dziękuję za nic. No jak złe ciasto? No ja tak się starałem. Co to jest? Hak jakiś zdobyłem. Ale teraz pytanie, czy on... Nie, nie zrzuciło go. Wow! Co to? A, mamy też claypota, czyli tego. Doniczkę przecież ostatnio zbieraliśmy. Hej, co to jest za doniczka, którą tu masz? Będzie idealnie pasować na coś, co mam w głowie. Dam ci coś cennego w zapłacie. Czy mogę mieć claypota? Tak, możesz mieć. Dawaj tą pokrywkę. <laughs> O nie, on sobie zrobił czapeczkę z tego. To naprawdę jest świetne uczucie. Możesz wziąć moją starą czapkę. Dobra, mamy Frisbee Looking Hat. Ta, Frisbee Looking Hat. Pokrywkę na śmieci mamy. Którą damy tutaj temu śmietnikowi. I don't have half used toilet paper. Tak, i teraz potrzebujemy... Perfekt, tak, by było perfekcyjne. Nie, na twój dach. If we traded my toilet paper. Tak, chcę toilet paper. <laughs> Papier toaletowy. Jej! Co? Nie dostanę jego papieru toaletowego, bo on też go potrzebuje. A, walka będzie. Dobra, walczymy o papier toaletowy. <laughs> Nie, no to jest, aż nadaje się na tytuł do odcinka. <laughs> Walka o papier toaletowy. <laughs> O kurde, on ma gitarę. O Jezu. Śmietnik ma gitarę. Nie, no to jest przepiękne. Dawaj, balladę mi jakąś zagraj. Ty, jakie utwory zarąbiste ma. Znaczy, utwór zarąbisty. Kurde. Nawet śmietnik umie grać na gitarze. Muszę sobie przypomnieć też, jak grać na gitarze. Kiedyś grałem. <laughs> Jak mi ktoś kiedyś powie, co mnie zmotywowało, żeby ponownie wrócić do tego, to powiem, że śmietnik grający na gitarze. <laughs> Co to jest? Co on w ogóle? On ma jakieś ręce tam? Jakieś kurde marakasy. Cholerny. A nie, to jest nie śmietnik, przecież tylko to gościu tam gra pewnie. Dobra. S. Pokonujemy cię. Dawaj papier toaletowy. Żeby tak się bawić, tak oszukiwać? Nieładnie. Obiecał nam papier toaletowy, a teraz nam nie chce go dać.
Wygraliśmy? Chyba tak, nie? O, wygraliśmy. Ach. Dobra, weź ten papier toaletowy. Ale zatrzymuję dach. Jej! Mamy toilet paper. No to lecimy teraz. Tutaj. Proszę. Kto tutaj jest? Jeśli ktoś tutaj jest, potrzebuje czegoś. <laughs> Tak, mam papier toaletowy dla ciebie. Dostaniemy lawa lampę. A, mam tutaj przymocować do tego haka. Touch paper, tak. Masz, proszę. Ui, do góry poszło. Ach. Tak. Dupę se podciera i mówię, ach. <laughs> Aha. W końcu <laughs> mogę wyczyścić swój stolik. Dobra, czyli ja miałem tylko takie skojarzenie. O, właśnie. Obiecałem ci coś. Lampę lawową, prawda? O nie. Mam złe wieści. Wygląda na to, że zgubiłem to. No co za pajac. Ale jeśli przyniesiesz mi baterię, obiecuję, że zrobię coś naprawdę fajnego. Naprawdę unikalnego i specjalnego. To jest super obietnica. No co za pajac. A tu mogę wejść? O, mogę wejść już teraz. Są wszyscy tutaj. Nie mówcie, że gramy w planszówkę. Dawać, gramy w planszówkę. Chcę zagrać. Fajnie się gra z kimś. Okej. Nie mogę się doczekać, kiedy zaczniemy. Dobra. Witaj, Red. Możemy w końcu zacząć grę. Zaczynamy. <laughs> To jest poza moją strefą komfortu. Ale nie mam nic innego do zrobienia. No oczywiście apsik. Wybacz. Ale lubię twoje towarzystwo. Witam, Red. Nadal jest miejsce dla jeszcze jednego gracza, jeśli chcesz oczywiście dołączyć. Obiecuję ci, że będzie naprawdę świetnie. No dobra, chciałbym dołączyć. O, wygląda na to, że wszyscy jesteśmy tutaj. Teraz jesteście gotowi? Gotowi na epicką przygodę? O, oczywiście. Ho, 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 ho. Dobrze. Pozwólcie, że tylko... A, set the mood. Zrobię klimacik. Ale dziwnie mi w oczach teraz taki dymek zrobił. On jest teraz Game Masterem, okej. Zaczynamy przygodę.
Pewnego razu na wyspie Medalion, na świecie Medalion, była wioska, która została zapomniana, której imię zostało zapomniane. Małe miasto zostało stworzone przez szczęśliwych, ciężko pracujących villagerów, czyli no, ludzi z wioski. Ale za jeziorem, głęboko w ciemności, stała wieża tak wysoka, że dotykała chmur. Wieśniacy, mieszkańcy wioski mogli zobaczyć dziwne światła i cienie, które pokazywały się na samym szczycie wieży. Bali się złego czarodzieja, który przejął wieżę. Mieszkańcy miasta mieli nadzieję, że pojawi się heros, który ochroni ich i uratuje przed zgubnym losem. W wiosce była świątynia, która chroniła jakiś relikt, który mógł pokonać, dzięki któremu można było pokonać zło. Okej. O, miecz. <laughs> Okej, miecz, który potrafi odbić czerwone ataki. Naprawdę? To jest naprawdę głupie imię. Wydaje mi się, że to jest trochę niegrzeczne. Ludzie, proszę, nie przeszkadzajcie. <laughs> Czy mam jakąś historię tutaj, okej. Bardzo fajnie. W ciemności deszczowej nocy wojownik wszedł do świątyni. I to my! Lecimy! Po mieczyk. O tak. <laughs> O wielki wojowniku. Weź ten miecz. Nasz najcenniejszy relikt. Zniszcz całe zło. I uratuj naszą małą świątynię. Uratuj naszą małą wioskę. Dobrze, wezmę go. I wam pomogę. Weź ten miecz i zdobądź jego moce. Moc odbijania czerwonych pocisków, czerwonych ataków.
Czy co to będzie? <gasps> Ole, jesteśmy wojownikiem. Z tą mocą będziesz mógł się zmierzyć ze złym czarodziejem. Jezus Maria, się wystraszyłem. Ja pierniczę, ale... O, ale podskoczyłem tej. Grrr, goblin. Dawaj mi każdy... <laughs> Jezu, tak się wystraszyłem, że już <laughs> nie umiem mówić. Dawaj mi całe swoje... Dawaj mi wszystkie swoje skarby. Albo zapłacisz swoim życiem. O wielki wojowniku, jesteśmy bezbronni. Obroń nas przed głupim bandytą. No dobra, walczymy. I co, teraz pewnie będzie ta mechanika, tak? Fajna. Tak, mamy odbijać. Dobra, zarąbiście. O kurde, dobra, czyli to tak działa. Czyli mam czerwone pociski. Odbijać. Okej. Ale śmiesznie się gra. Dobra, ale fajnie, bo mamy miecz teraz i możemy coś robić wrogowi. No i S. <laughs> Pokonałeś mnie. No i pokonałem, łatwiutko, gnoju jeden. Nie będziesz tutaj nam podburzał wszystkiego. Ty ocaliłeś nas, o wielki wojowniku. Hurra! Hooray! Hooray! No dobra, teraz pośpiesz się, idź do wieży i pokonaj złego czarodzieja. <laughs> Okej. Dobrze, ale złego czarodzieja już pokonamy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się oczywiście odcineczek podobał. No i widzimy się w następnym już jutro. Do zobaczenia i pa pa!